Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Mech-Nowak i zapraszam Was do Pyzy.
Pierwsza czynność po tym, jak wstaniesz rano?
Pierwsze co robię, to odpalam aplikację, odpalam LiveKida i sprawdzam, co się dzieje w placówce.
A o której zaczynasz dzień w pracy?
To różnie, muszę być rano z synem na nauczaniu zdalnym, więc dopiero jestem o dziewiątej trzydzieści w pracy.
To jak już dotrzesz o dziewiątej trzydzieści, to jak rozpoczynasz dzień?
Otwieram biuro, włączam komputer, bo... no i potem obowiązkowo idę sobie zrobić albo kawę, albo herbatę.
Kawa czy herbata?
Zdecydowanie kawa w pracy. Kawa smakuje mi najbardziej.
To w takim razie pora na kawę.
Zapraszam.
Co oprócz picia kawy najbardziej lubisz robić w wolnym czasie?
Spotykać ze znajomymi. No jest to w tej chwili mocno utrudnione. Na szczęście jestem w tej fantastycznej sytuacji, że, że mam taką możliwość, że spotykam się na, z tymi ludźmi na co dzień w pracy i z tymi dużymi, i z tymi małymi.
A twój ulubiony moment w ciągu dnia?
No jest to moment, kiedy syn przychodzi do mnie się przytulić rano. No dla mnie to jest taka magia dnia codziennego.
A co tam dostałaś na telefon?
<laughs> Złapałaś mnie, no. Taką mam, e, chyba już taka gdzieś tam się maniera. Zawsze jak przychodzi powiadomienie z LiveKida, to muszę sobie tam zerknąć, co się tam dzieje u mnie albo, albo w żłobku i w przedszkolu. No taki nawyk. <laughs> Wybaczcie.
Ulubiony przedmiot w twoim biurze?
Taki, który mi najbardziej pasuje do pracy, czyli taki, który najbardziej po prostu lubię. Ulubionym do pracy to jest oczywiście komputer i LiveKid, coś niezbędnego do prowadzenia placówki. Natomiast ulubionych takich przedmiotów w biurze to na pewno jest, są dla mnie prace dzieci, które dostaję.
Czy jest coś, co chciałabyś wiedzieć o tej pracy, zanim się jej podjęłaś?
Mhm. Z jednej strony można było powiedzieć, że tak, a z drugiej strony jak się jest mało przygotowany do tej pracy, to każdy dzień jest taką przygodą, tak? <laughs> Każdego dnia nabywamy jakichś nowych umiejętności i to nie ukrywam, daje ogromną satysfakcję, szczególnie jak, jak to się gdzieś tam kończy sukcesem.
A jaki przedmiot masz zawsze przy sobie?
Telefon, obowiązkowo. Zawsze muszę mieć, bo jakby był rozładowany, to normalnie aż chyba by mi serce pękło. <laughs>
Co jest najprzyjemniejsze w pracy z dziećmi?
Myślę, że szczerość. Że dzieci w swoich relacjach są yy, szczere, one nic nie udają.
Ulubiona zabawa z dzieciństwa.
Gra w klasy. Nie byłam w tym rewelacyjna, <laughs> ale bardzo to lubiłam.
Gadżet, bez którego nie mogłabyś się obejść.
Telefon i, no nie wiem, czy to gadżetem można nazwać, ale samochód.
Jeśli mogłabyś teraz od razu posiąść jakąś umiejętność, to jaką?
Rozpoznawanie ludzkich emocji w pracy z dziećmi szczególnie się przydaje.
Serial czy książka?
To nie jest tak, że tylko książki czy tylko, tylko seriale, ale zdecydowanie preferuję literaturę.
To co ostatnio przeczytałaś ciekawego?
Przeczytałam fenomenalną książkę pod tytułem Myszy i ludzie. Jedna z najbardziej wartościowych książek, pozycji, jaką kiedykolwiek przeczytałam.
Kino czy teatr?
No kino.
Facebook czy Instagram?
Ja jestem stałą bywalczynią Facebooka.
Ulubiony sport?
Narciarstwo zdecydowanie.
Co w prowadzeniu przedszkola pochłania najwięcej czasu?
Codzienne, najnudniejsze rzeczy, które musimy wykonywać każdego dnia, natomiast no, bez tego się nie da funkcjonować. I biurokracja po prostu. No nie ukrywam, że LiveKid tutaj na pewno pomaga w tym bardzo.
A jaki rodzaj kontaktu najbardziej preferują rodzice?
Czat przez aplikację. Dawniej było tak, że jak nie było aplikacji, wszystko przepływało przeze mnie. LiveKid dał nam niesamowitą możliwość, że ten rodzic bezpośrednio kontaktuje się z wychowawcą i nie umykają właśnie te rzeczy codzienne. Na pewno standard usług się poprawił.
A co jest najprzyjemniejsze w byciu dyrektorem?
Dobrze od nauczyciela, że się dostaje czekoladki. To jak wchodzę do sali i te dzieci wiedzą, kim ja jestem i one do mnie biegną wszystkie i wołają ciociu Olu, ciociu Olu, że to, że pomimo tego, że ja nie jestem z nimi, to jednak dla nich jestem rozpoznawalna, ale takie mam poczucie, że jestem dla nich ważna.
Jaka jest ostatnia czynność, którą wykonujesz przed zamknięciem placówki?
Żegnam się z zespołem, żegnam się z dziećmi, życzę miłego popołudnia. No i mówię do zobaczenia jutro. Was dzisiaj, dzisiaj tak właśnie też pożegnam. <laughs> Miło mi było, że, że nas odwiedziliście, że u nas byliście w Pyzie i do zobaczenia.